Drodzy Państwo, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w celu rozwoju przyjaznych stosunków między Chinami a Polską oraz zaspokojenia zapotrzebowania na talenty języka polskiego w Pekinie utworzono pierwszą w Chinach polonistykę, otwierając nowy rozdział nauki języka polskiego i badań nad Polską. W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę powstania Katedry Języka Polskiego na Pekińskim Uniwersytecie Języków Obcych. Z tej okazji przygotowaliśmy wystawę pod tytułem Historia rozwoju polonistyki Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych w kalejdoskopie siedemdziesięciu lat. Chcielibyśmy w ten sposób przedstawić siedemdziesięcioletnią historię rozwoju polonistyki i wyrazić szacunek dla wszystkich nauczycieli i studentów, którzy wspierali rozwój polonistyki. Wyrazy wdzięczności należy się także wszystkim, którzy przez lata wpływali na kształt i rozwój polonistyki Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych. Katedra Języka Polskiego jest jednostką dydaktyczną i badawczą z najdłuższą historią i najwyższym potencjałem dydaktyczno-badawczym. Oferuje wszystkie stopnie studiów. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku katedra zaczęła rekrutować studentów studiów magisterskich, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku doktorantów. W roku dwa tysiące pierwszym Katedrze Języka Polskiego należącej do grupy katedr języków wschodnioeuropejskich przyznano miano placówki szkoleniowej talentów w dziedzinie języków mniejszych. W dwa tysiące jedenastym roku oficjalnie otwarto Centrum Studiów Polskich zbudowane wokół naszej katedry. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nasza katedra została wybrana w pierwszej turze jako Narodowa Katedra Studiów Licencjackich pierwszej klasy. Warto zaznaczyć, że Katedra Języka Polskiego P U J O uzyskał uprawnienia do przeprowadzenia egzaminów certyfikatowych języka polskiego jako obcego w Chinach w roku dwa tysiące osiemnastym. Jesteśmy jedynym takim ośrodkiem w Chinach. Xiao Huimin tuż po powstaniu Chińskiej Republiki Ludowej został wysłany na studia do Polski. Po powrocie do Chin w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym powołał do istnienia Katedry Języka Polskiego na Pekińskim Uniwersytecie Języków Obcych. Od tego czasu trzynastu nauczycieli pracowało i pracuje w katedrze. Wśród nich są Cheng Jizhong, Chen Yuanzhi, Wu Yingzeng, Yi Lijun, Ding Wei, Li Jintao, Hu Huiqing, Zhao Gang, Mao Yinghui, Li Yinan, He Juan oraz Sun Weifeng.
Jednocześnie lektorzy z programów kulturowo-dydaktycznych z Polski również wnieśli ogromny wkład w rozbudowę kierunku. Są to między innymi Leszek Cyżyk, Tadeusz Strumpf, Maria Juraszek, Józef Rurawski, Mieczysław Kunstler, Stanisław Kuczera, Irena Krzeczewska, Halina Rybicka, Tadeusz Dziewisz, Tadeusz Jeromin, Tadeusz Zwierzchowski, Bożena Zaorska, Maria Mączyńska, Lucyna Wawrzynczak, Marcin Wodziński, Artur Stemplewski, Agnieszka Jasińska, Jagna Malejka, Ewa Rutkowska oraz Andrzej Ruszer. Obecnie katedra szczyci się wysoko wykwalifikowanym gronem pedagogicznym, na którego czele stoi profesor Zhao Gang, prorektor Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych, członek Narodowego Komitetu Administracyjnego do spraw nauczania języka obcych w szkolnictwie wyższym w ramach Ministerstwa Edukacji, wicedyrektor Podkomitetu Administracyjnego do spraw nauczania języków mniej popularnych oraz wiceprezes Oddziału Europy Środkowo-Wschodniej Chińskiego Stowarzyszenia Studiów Europejskich. Wśród lektorów jest również doktor Andrzej Ruszer, który znalazł się nie kiedyś w pierwszej dziesiątce finalistów ogólnochińskiego konkursu Mój ulubiony nauczyciel zagraniczny. Katedra Języka Polskiego Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych jest jedynym chińskim ośrodkiem, który promuje licencjatów, magistrantów i doktorantów. Katedra kształci na potrzeby kraju wybitnych polonistów wyróżniających się doskonałą umiejętnością języka polskiego, wszechstronnymi kompetencjami oraz ogromnym potencjałem rozwoju. Wdraża od lat naukową, systematyczną i wyspecjalizowaną działalność edukacyjną. Od wielu lat Katedra Języka Polskiego i Centrum Studiów Polskich aktywnie promują wymianę akademicką, organizując konferencje naukowe na wysokim szczeblu i ważne wystawy tematyczne, aby podnosić poziom nauczania języka polskiego i studiów polskich w Chinach. Polonistyka Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych jest istotnym oknem chińsko-polskiej wymiany kulturalnej. Co roku przyjmuje liczne delegacje rządowe i pozarządowe z Polski, przyczyniając się do pogłębienia wzajemnego zrozumienia między dwoma narodami. Mieliśmy okazję spotkać się ze znanymi polskimi pisarzami, takimi jak Tadeuszem Różewiczem, Olgą Tokarczuk czy Andrzejem Sapkowskim.
Zorganizowaliśmy również wizyty polskich delegacji rządowych na najwyższym szczeblu. Na przykład w tym jubileuszowym roku gościliśmy panią Agatę Kornhauser-Dudę, małżonkę prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w murach Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych. Odbywali się na P U J O wykłady polskich ekspertów, a nasza kadra i nasi studenci też występowali z różnych okazji w Polsce lub w Chinach. W ciągu ostatnich siedemdziesięciu lat kadra dydaktyczna reprezentowana przez profesor Yi Lijun, badając język polski, zaangażowała się w pracę nad wieloma tłumaczeniami literackimi. Ich żmudna praca przyniosła znaczące efekty w dziedzinie akademickiej. Osiągnięcia te położyły podwaliny pod wymianę kulturalną i współpracę między dwoma krajami. Zdobyły szerokie uznanie chińskich i polskich rządów oraz różnych społeczności. Katedra ma w swoim dorobku niezliczoną liczbę przekładów, ale też monografie i podręczniki. Profesor Yi Lijun i profesor Chen Jizhong zostali niejednokrotnie uhonorowani oznaczeniami państwowymi Rzeczpospolitej Polskiej. Ponadto profesor Yi Lijun otrzymała takie nobilizujące wyróżnienia jak tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Gdańskiego, tytuł honorowego ambasadora Polszczyzny, tytuł znanego nauczyciela w Pekinie, a za swoje wybitne osiągnięcia w dziedzinie przekładu otrzymała Nagrodę Transatlantyk i chińską Nagrodę za całokształt twórczości translatorskiej. W czerwcu bieżącego roku prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda podczas oficjalnej wizyty państwowej w Chinach odznaczył profesora Zhao Ganga, profesor Li Yinan i doktora Andrzeja Ruszera za zasługi dla współpracy polsko-chińskiej w Pekinie. Katedra Języka Polskiego P U J O zawsze nadążała za duchem czasu, koncentrując się na aktualnych potrzebach rozwoju kraju. Dbając o nieustanne podnoszenie jakości nauczania i promocję badań naukowych, katedra aktywnie angażuje się również w różnorodną służbę społeczną. Do nich należą tłumaczenia konsekutywne lub symultaniczne podczas oficjalnych wizyt i spotkań chińsko-polskich, udzielanie wywiadów, prowadzenie wykładów stacjonarnych i zdalnych dla polskich słuchaczy, podejmowanie wolontariatu na targach, festiwalach i Igrzyskach Olimpijskich.
W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przypada siedemdziesiąta piąta rocznica nawiązania stosunków dyplomatycznych między Chinami a Polską. Obchodzimy jednocześnie siedemdziesiątą rocznicę utworzenia Katedry Języka Polskiego P U J O. W ciągu siedemdziesięciu lat mierzyliśmy siłę na zamiary, osiągając przy tym duże sukcesy. Narodziny i rozwój Katedry Języka Polskiego P U J O są ściśle związane z rozwojem społeczeństwa i pogłębieniem relacji chińsko-polskich. Liczymy na to, że Katedra Języka Polskiego będzie w przyszłości nieustannie podnosić jakość kształcenia, tworzyć coraz więcej dzieł naukowych i promować chińsko-polską wymianę kulturalną oraz wkładać większe wysiłki w realizacji wzajemnego zrozumienia między Chinami a Polską.